No nie, znowu krety ryją swoje kopce. Aż by się chciało zrobić normalnie tak. Tradycyjna wycieczka do punktów skupu różnych. Patrzę, a tutaj ktoś w piekarniku takie śruby ładne wrzucił. Hmm, tak się zastanawiam, bo kolor, kolor tego materiału tak trochę na nierdzewkę wygląda, ale głowy nie dam obciąć. Pójdę sprawdzić później do magnesu. Wiem, że niektóre magnesują, ale raczej śruba nie powinna. Aż jestem ciekaw. No, to jest akurat szpilka z nakrętkami, ale taka dosyć solidnej średnicy. Zastanawiam się, czy by tego nie wziąć. Chyba, chyba to kupię, bo już niedługo biorę się za budowę trackera, a takie solidne śruby do przyłapania jakichś elementów, które będę być może chciał w przyszłości mieć możliwość rozkręcić, a niekoniecznie spawać, może to miałoby sens. No i te, te cztery chyba czternastki też mnie intrygują tutaj. Czy to nie jest czasem kwasiak? No zobaczymy. Tu widzę, nie miał Boga w sercu i rozwalił taki oto historyczny opiekacz. Mam do dzisiaj takowy. Później wam pokażę. Ten jest z którego? siedemdziesiątego dziewiątego roku. No mój chyba też jest siedemdziesiątego dziewiątego, ale powiem wam, że jest niezniszczalny i bardzo skuteczny i chyba nigdy go się nie pozbędę. Do dzisiaj wygląda fajnie i świetnie działa. No tak, ale te blachy z opiekacza, które prawdopodobnie są nierdzewne, można by wykorzystać do zbudowania urządzenia, które stymulowałoby kiełkowanie nasion, wykorzystując efekt Ebnera. Tak naprawdę powinien się nazywać to efekt Gide i Ebnera, bo dwóch naukowców przez przypadek wpadło na ciekawe zjawisko. No pewnie, jeżeli nie znajdę nic lepszego, to, to wezmę, a o tym efekcie pewnie będzie niedługo film na moim kanale, ponieważ no już się zbliża sezon, kiedy trzeba by jakieś sezonki już robić no, do ogródka. Więc jest to bardzo, bardzo fajne zjawisko, którym można ten proces przyspieszyć i poprawić jakość wzrostu roślin. Ile tu kanałów wentylacyjnych? Tu jeden, tam dwa. Ale widać, że były robione w czasach, gdzie oszczędność materiału nie miała znaczenia. Blacha, blacha gruba chyba na cztery milimetry.
Skill wylądował w Westfalce. A ja tu znalazłem pręt nagwintowany, ósemkę i taką ciekawą rurkę. A tutaj mamy gaźnik od... Kto pamięta? No zgadujcie. Poznaje ktoś? No nie, taki super zasilacz był. Był. Bo już jest lekko pogięty. Nawet nie będę sprawdzał. Znaczy, oczywiście była szansa, że jest w ogóle uszkodzony, ale jak już jest teraz tak zdemolowany, to już można go, że tak powiem, tu tylko i wyłącznie zostawić. O, halogen L E D. Ciekawe, czy ma podobną przypadłość jak ten, który ostatnio znalazłem. To w moim z drivera idzie od razu dwieście czterdzieści na L E D-a. No i wiadomo, że skończyło się to eksplozją wszystkich L E D-ów w pakiecie. Ale porządny Rexroth. Lecz tylko taki krótki ogryzek. No, solidny. osiemdziesiąt na osiemdziesiąt. A tu proszę, jaki ładny profil aluminiowy. O takim przekroju. Na listwę L E D byłby idealny. Długość około dwóch metrów. No ale już trochę tego mam, więc nie będę zwłóczył takich okropnych ilości. O, ściągacz do łożysk. Zmęczony lekko, więc nie będę go brał, ale takie cuda też się zdarzają. Mam, mam lepsze u siebie, więc zostawię go komuś innemu. No tutaj spawarka do plastików. W zasadzie jedyna rzecz, którą można wykorzystać, to te dwa włączniki. Już trochę niekompletna, także biorę się za demontaż. Dokładnie o to chodzi. Ostatnio takich szukałem i nie znalazłem prostokątnych. A tutaj są. Jeszcze gniazdo bezpiecznikowe. Przydatna sprawa. L E D driver. Ciekawe, czy żywy. No, sprawdzić można. Waży nic. A to jest ten wspominany wcześniej polski atomowy, niezniszczalny opiekacz zapiekankowy. Wystąpił nawet w jednym z moich filmów. Podlinkuję. A ten jest dokładnie z siedemdziesiątego siódmego roku. I ma się całkiem nieźle. Czyżby wiosna? Już ptaszyska nadlatują. No dobra. Ale skoncentrujmy się może na tych zbiorach dzisiejszych. Więc zaczynam od końca. Tutaj jest zestaw Młodego elektrotechnika, czyli jakieś dwa włączniki, gniazdo bezpiecznikowe i driver LEDowy, który no, małe szanse, że żyje. Natomiast to wszystko kosztowało zero złotych, bo jak byłem w jednym skupie, gdzie to znalazłem i poszedłem do kasy, to gość na mnie spojrzał i powiedział, żebym poszedł z Bogiem. No tak to bywa w przypadku takich drobiazgów, jak już jesteśmy ileś tam razy w miejscu, w którym nas znają i jakoś tam potrafimy zaskarbić sobie jakąś tam sympatię. W innym miejscu znalazłem driver i LEDa, zostawiłem aluminium, no i historia była podobna. Co prawda nie, człowiek ten nie mówił, żebym poszedł z Bogiem, ale, ale miałem sobie iść i za to nie płacić. Szanse na życie są bardzo nikłe. Podejrzewam, że ten driver zachowuje się w podobny sposób jak i poprzedni, który znalazłem razem z obudową, no ale sprawdzę to. Później pod koniec filmu odpalę to i zmierzę miernikiem, co tam się będzie działo. No dobra, i teraz tak. Te śruby jednak faktycznie są z nierdzewny. Magnes bardzo w małym stopniu je atakuje. To jest dosyć, dosyć silny neodym na końcu tej latarki. One jednak w jakimś tam małym stopniu magnesują, ale to no widać, że to jest zupełnie inny stop, że to jest stop nierdzewny, zupełnie inny kolor jest tego materiału, dlatego też tak mi wyglądało na to, że to, je, to, że to nie jest zwykła stal. No i podejrzewam, że taka śruba, bo to jest, no nie mierzyłem, dwunastka albo czternastka, no to to parę złotych może kosztować taka jedna śruba. No czasami trzeba zastosować w niektórych miejscach, więc no myślę, że jest to do, dosyć też fajne znalezisko. Te dwie blachy okazuje się, że są blachami chromowanymi. To nie są blachy z, ze stali nierdzewnej, ale jakby nie ma to znaczenia do tego zastosowania, do którego chcę to wykorzystać. Notabene te elementy również wykorzystam do tej kiełkownicy wykorzystującej efekt Ebnera. Także w jednym z kolejnych filmów będę to realizował i będę namawiał też Was do takich eksperymentów, no bo to może być coś naprawdę ciekawego. No tutaj też nic wielkie, wielce wartościowego. Rura stalowa, która na zewnątrz jest ocynkowana, taka średnica, że czasami mi się przydaje. Pręt nagwintowany ósemka, jakiś tam wlew od L P G. Na innym punkcie, no nie mogę się oprzeć, jak widzę te przewody zasilające, które są naprawdę dobre jakościowo i mają przewód o długości trzech metrów, więc jak tam jestem, to za każdym razem no muszę zgarnąć ze trzy cztery sztuki. Tutaj są ostrza od jakiejś, jakiejś maszyny tnącej, nie wiem, coś tam, nie, nie otwierałem tego, jest to nowe. No jeżeli to jest faktycznie ostrze, no to może się przydać do różnych rzeczy.
Kolejny zestaw śrubek, tym razem czarnych. No też jak widzę śrubki nowe jeszcze w opakowaniach, to nawet jeżeli ja mam ich nie wykorzystać, to komuś je może dam w prezencie. Także to, to nie jest jakiś tam problem. Wymontowałem trochę tych elementów od silników. Dokładnie od takiego silnika, który też miał taki wałek. To jest silnik, który jest z poprzedniego mojego złomowiska. Natomiast tym razem wybrałem te elementy. Ktoś po prostu mnie uprzedził, zanim, no bo ten silnik, który tutaj przed chwilą widzieliście, no to już on pozostał, dlatego że ktoś nie mógł go jakby w, zdjąć z wałka, a widocznie temu komuś nie chciało się tego rozkręcać do końca ze szczegółami. No ja to rozkręciłem i jeszcze pobrałem te rzeczy, które ten człowiek zostawił, bo uważam, że to jest naprawdę wartościowe. Tutaj są dwa fajne łożyska z obudowami, takie pływające, że można je pod różnym kątem ustawić wraz z blachami mocującymi. Więc to naprawdę, żeby coś takiego utoczyć, nawet przecież mając ten silnik już z otworem na, na taki wałek, no tutaj widać ta korozja trochę blokowała przed tym, żeby to wyjąć, przynajmniej no w tym jednym, który ja wyciągnąłem razem z tym wałkiem, no to tam nie, nie sposób było zdemontować tego wałka, no ale to nie jest problem, bo ten wałek można uciąć, jakoś stoczyć, cokolwiek z tym zrobić do jakiegoś tam zastosowania. No i na tych naciągach też ktoś zdjął, zdemontował same naciągi i zostawił takie koła podwójne z łożyskowaniem. No to jest bardzo fajny wałek, w zasadzie no ten sworzeń wałek, jak zwał, tak zwał, który posiada dwa gwinty na śrubę szóstkę, więc to też można fajnie sobie gdzieś umocować. No i do tego wszystkiego, no to, to ma sens, jeżeli mamy łańcuch, tak, do, do tych kół, no bo inaczej no to one są niezbyt wiele warte. Ten łańcuch też może nie jest jakoś super mocny. On co chwilę, co kawałek ma złączkę. To jest w ogóle dosyć długi odcinek tego łańcucha, bo ten transporter to miał gdzieś, no myślę, że z pięć metrów długości, więc tego łańcucha jest około dziesięć metrów. No można by wykorzystać, nawet rozpiąć go na, na dwa łańcuchy i wykorzystać do, powiedzmy, takiego wałka plus jakiś tam kół i to jakoś napędzić, jeżeli ktoś miałby taką potrzebę. No więc myślę, że taki łańcuch no to jest no niezbędny zestaw do, do takich kół. I zastanawiam się, czy by w tygodniu nie podjechać jeszcze ze dwóch takich łańcuchów wziąć. Oczywiście trakt-, pomimo tego, że łańcuch ma rolki plastikowe, to jest traktowany jako złom stalowy, no ale bez przesady, no złoty pięćdziesiąt za kilogram to nie jest jakoś bardzo ciężkie. Myślę, że on waży około sześciu kilogramów, no to no myślę, że takie dziesięć metrów tego łańcucha kosztuje dziesięć złotych, więc to naprawdę nie jest jakaś tam porażająca kwota, a nie wyobrażam sobie, kombinować później z jakimiś napędami, z jakimś łańcuchem, nie wiem, z, ze sklepu rolniczego, gdzie, gdzie ten łańcuch jest sporo droższy na pewno, no, bez porównania. Oczywiście zależy, jakie siły tu chcemy przenosić, no bo ten łańcuch to widać jest jakiś taki transportowy, delikatny, to nie będzie nadawało się do jakichś bardzo ciężkich rzeczy. Ale tak jak, tak jak mówię, jeżeli są te koła zębate, to w-, lepiej taki łańcuch mieć i ewentualnie to wykorzystać, niż, niż to wszystko przerabiać, bo później ten czas i ta robota jednak jest, jest dosyć kosztowna. Dobrze, teraz przechodzę do tych rzeczy, które pobrałem i spróbuję uruchomić. Driver od zestawu z L E D-em brak oznak życia. No ale to może oznaczać, że L E D przeżył. Zaraz sprawdzę go na drugim. Ale za to ten drugi driver działa. L E D poświecił tylko chwilę, dosłownie jedną dziesiątą swojej powierzchni, czyli był już wykończony przez ten poprzedni driver, natomiast ten driver działa prawidłowo. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!